Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym szczecineckim programie samorządowym. Dziś moim i Państwa gościem jest Pan Maciej Makselon, zastępca burmistrza miasta. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, wielki dzień w historii Szczecinka. Oficjalnie otworzono obwodnicę. No mamy się z czego cieszyć.
Mamy się z czego cieszyć my, mieszkańcy. Myślę, że mają się z czego cieszyć również ludzie, którzy podróżowali, będą podróżować przez Szczecinek, szczególnie w okresie letnim, gdy całe południe Polski wybiera tutaj te nasze nadmorskie miejscowości i chcąc nie chcąc przez Szczecinek spędzali trochę czasu w Szczecinku, niekoniecznie chyba w takim charakterze i w takiej atmosferze, jaką chcieliby spędzać. Szybciej będą pokonywać nasze miasto. 12-kilometrowa obwodnica stała się faktem 7 listopada. Po wielu latach zabiegania o tą obwodnicę, w którą się wpisało bardzo wiele osób, bardzo wielu samorządowców. Nie sposób tutaj nie wspomnieć o burmistrzu Jerzym Hardie-Douglasie, który nie będąc zaproszony na otwarcie obwodnicy, co uważam za pewien nietakt, natomiast jego dokonania i zabiegania o tą obwodnicę, żeby ona stała się faktem wraz z ministrem Bieńkowską, wraz z senatorem Ziętarskim, są nie do przecenienia i o tym należy wspomnieć z całą pewnością. Natomiast obwodnica została oddana do użytku, tak trochę już po europejsku można wokół Szczecinka podróżować. No bardzo ładny obiekt, bardzo ładna infrastruktura, oby służyła jak najlepiej mieszkańcom, jak i właśnie wszystkim tym, którzy koło Szczecinka teraz obwodnicą będą się przemieszczali.
Ale w przyrodzie nic nie ginie. Co więc z dawną obwodnicą, z ulicami Cieślaka, z ulicą Pilską?
Rzeczywiście ta dawna jedenastka, która tak na dobrą sprawę była naszą obwodnicą, stanie się, znaczy marszałek w ciągu 30 dni poinformował starostwo powiatowe, że właśnie 9,5 kilometra drogi dawnej jedenastki proponuje, aby stała się to drogą powiatową, a następnie starosta ma takie samo dokładnie prawo, czyli w ciągu 30 dni może gminę miejską oraz gminę wiejską poinformować, że oto te drogi właśnie zyskają status dróg miejskich i wiejskich. I jest to, z jednej strony obwodnica jest naszym potężnym atutem, z potężnym wzmocnieniem i fantastyczną infrastrukturą. Z drugiej strony stara obwodnica, która do tej pory była utrzymywana przez Przez oddział Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad będzie zmartwieniem samorządów, samorządu powiatowego, samorządu miejskiego i samorządu wiejskiego. I cały teraz jest ambaras, żeby wspólnie spotkać się, siąść i jakoś w sposób sensowny te drogi, te ulice podzielić, nadać temu jakąś funkcjonalność, jakiś logiczny ciąg. I do takiego spotkania doszło już i wczoraj burmistrz Rak spotkał się z panem dyrektorem Szulganiukiem z Generalnej Dyrekcji. Dzisiaj natomiast nastąpiło spotkanie ze starostą Krzysztofem Lisem, także ze starostą Fabiszakiem oraz z dyrektorem Filem. W którym kierunku zmierzamy, ponieważ przy okazji podziału tych dróg, przypisania, do jakiego samorządu przypisać jakie części dróg, myślimy również o tym, żeby uporządkować kilka innych ulic, które były ulicami powiatowymi lub przynależały do powiatu, a tak na dobrą sprawę sens i logika nakazywałyby, żeby były one miejskie. Więc przy okazji tego procesu przypisywania dawnej obwodnicy, dawnej drogi krajowej jedenastki, zwanej przez nas Małą Obwodnicą, to będziemy porządkowali te drogi. Przed nami kolejne spotkania. Dzisiaj nakreśliliśmy sobie pewien kierunek, ustaliliśmy pewien harmonogram. Sądzę, że te trzy samorządy, a dzisiaj na spotkaniu uczestniczyły dwa samorządy, wypracują pewien kompromis i dla mieszkańców nie będzie to miało żadnego znaczenia, bo mieszkańcy w znakomitej większości nie orientują się, że jadąc przez ulicę Wyszyńskiego czy ulicę Jana Pawła, to nie jadą po ulicy przynależącej do samorządu miejskiego, tylko akurat powiatowego. No ale dla nas samorządów, którzy kładą pewne pieniądze na utrzymanie tych dróg, a także przynależność do tych dróg do właściwych samorządów, no, niesie za sobą pewne obowiązki, ale i prawa wynikające z posiadania tych dróg. Dla nas jest to ważne, więc tak informuję tylko mieszkańców, że tego typu być może lekkie zamieszanie w tym kotle i przynależności dróg i ulic będzie miało miejsce.
Przed nami kolejne ważne wydarzenie. Mam tu na myśli budżet obywatelski, który rusza w przyszłym tygodniu. No właśnie, kto może proponować projekty do budżetu, jakie to mogą być projekty i jak to zrobić?
Druga edycja budżetu obywatelskiego przed nami. Konkretnie 18 listopada rusza nabór do drugiej edycji budżetu obywatelskiego. Ten nabór będzie trwał przez 2 tygodnie, więc jest trochę czasu na to, aby wszystkie pomysły, które gdzieś w głowach mieszkańców Szczecinka rodzą się, ażeby je dopracować, przygotować i 18 listopada rozpocząć zgłaszanie ich, a zgłosić może każdy mieszkaniec Szczecinka pomysł, który mieści się w zadaniach własnych miasta, który jest możliwy do zrealizowania w roku kalendarzowym 2020, i który mieści się w widełkach finansowych od 20 do 200 tysięcy złotych. W przyszłorocznym budżecie miasta będziemy proponować Radzie, aby suma na budżet obywatelski była niezmieniona, to było 800 tysięcy złotych, więc tych pieniędzy jest do podziału proporcjonalnie do mieszkańców, proporcjonalnie do budżetu, jakim Szczecinek dysponuje. Są to dobre proporcje i tych pieniędzy jest stosunkowo wiele. Zresztą widać, można było zauważyć po zeszłorocznym budżecie, znaczy tegorocznym budżecie obywatelskim, po pierwszej pionierskiej edycji, że tych pomysłów kilka udało się zrealizować, kilka za chwilę będziemy otwierać, ponieważ trwają ostatnie prace wykonawcze, przetargowe. I zachęcam wszystkich mieszkańców Szczecinka, a może zgłosić je i osoba dorosła, jak również osoba niepełnoletnia po wypełnieniu stosownego oświadczenia rodziców czy opiekunów prawnych zgłosić taki pomysł. Może on może być zgłoszony drogą elektroniczną poprzez stronę www.szczecinekbudżetobywatelski.com lub można pobrać wniosek w biurze obsługi interesanta i go tutaj w biurze obsługi interesanta Urzędu Miasta zostawić, lub można wysłać tenże wypełniony wniosek drogą pocztową do nas tutaj, do ratusza, więc wszystkie te trzy formy przesłania, zgłoszenia wniosku do budżetu obywatelskiego są dostępne dla mieszkańców. Tylko zachęcam, żeby tych, którym się nie udało w pierwszej edycji, a także tych, którzy zostali zachęceni tą pierwszą edycją do zgłaszania swoich pomysłów i aktywnego uczestnictwa w budżecie obywatelskim, gdyż jest to, myślę, bardzo fajna taka lekcja poglądowa dla nas wszystkich, jak można tym budżetem trochę się podzielić, tak, wpływać bezpośrednio na swoje otoczenie, otoczenie swojej dzielnicy, swojej ulicy czy miasta. W zeszłym roku dominowały place zabaw, czy place muzyczne, czy place zabaw, no ale generalnie tego typu projekty były najbardziej popularne oraz przede wszystkim uzyskały najwięcej głosów. Zobaczymy, co budżet obywatelski w przyszłym roku nam przyniesie. Wierzę, że tak jak w tegorocznej edycji będzie się cieszył bardzo wysokim zainteresowaniem. Stąd też nasze wszelkie starania, żeby wypromować ten budżet obywatelski, gdyż myślę, że jest to naprawdę fantastyczna inicjatywa.
A czy doświadczenia nabyte podczas realizacji tegorocznego budżetu sprawią, że ten przyszłoroczny będzie sprawniej wcielony w życie, będzie lepiej zorganizowany?
No oczywiście uczymy się na błędach, uczymy się na pewnych, właśnie jak pan redaktor wspomniał, doświadczeniach. Została zorganizowana ankieta ewaluacyjna budżetu, pierwszej edycji budżetu i tam był naprawdę bardzo szereg uwag z jednej strony pozytywnych, jak i z drugiej strony były nam wypełnione pewne niedoskonałości tego budżetu. Stąd też jednym z głównych takich rekomendacji było, żeby jak największą promocję, żeby jak największa promocja dotarła do najszerszej grupy mieszkańców, co między innymi ten program ma na celu, żeby do Państwa dotrzeć i poinformować, że można te propozycje składać, należy je składać już od 18 listopada przez 2 tygodnie. Także była prośba o bardziej mocniejsze doprecyzowanie formularza zgłoszeniowego i tak, aby móc się lepiej skontaktować z tymi pomysłodawcami. Także zostało dołączone w pole do formularza mail oraz telefon, imię, nazwisko, tak żeby był lepszy kontakt, lepsza komunikacja ze strony miasta, ze strony Biura Spraw Społecznych, które ma w swoich kompetencjach prowadzenie budżetu obywatelskiego. Wszystkie ewaluacyjne wnioski wzięliśmy pod uwagę, niektóre wdrożyliśmy, niektórych się nie dało wdrożyć, natomiast z każdą edycją, jestem święcie przekonany, będziemy tę naszą procedurę wyłaniania pomysłu budżetu obywatelskiego udoskonalać i czynić, żeby to było jeszcze bardziej przyjazne dla mieszkańców.
Za nami obchody Święta Niepodległości. Tradycyjnie świętowano pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego, jak i można już powiedzieć tradycyjnie w Kinie Wolność na koncercie.
Tak, Szczecinek myślę, że na mapie województwa zachodniopomorskiego ma jedne z ciekawszych obchodów no, bardzo wesołego i szczęśliwego, radosnego dla nas święta Niepodległości. Oprócz tradycyjnej mszy świętej, następnie spotkania pod pomnikiem Piłsudskiego, gdzie przemowę miał burmistrz Rak, a także już mogliśmy wspólnie po odśpiewaniu wcześniej oczywiście hymnu śpiewać pieśni patriotyczne. Ciekawostką, niespodzianką było tym razem przez nas przygotowaną, że można było liczyć na poczęstunek, gdyż zazwyczaj są to dość chłodne dni listopadowe, więc i ciepła herbata, i ciepły bigos, i fantastyczne rogale marcińskie. Tam rozkoszowali się nasi mieszkańcy tym poczęstunkiem. Natomiast dla mnie, ponieważ po raz pierwszy uczestniczyłem w koncercie pieśni patriotyczne w kinie, to była rzeczywiście prawdziwa uczta estetyczna. Nie spodziewałem się, słyszałem niesamowicie pochlebne opinie po zeszłorocznej edycji, natomiast nie spodziewałem się, że to będzie aż tak fantastycznie zorganizowane, że to będzie aż taka naprawdę kapitalna dawka z walorów estetycznych, a także pewna dawka właśnie pieśni patriotycznych, bo jest to mieszanka właśnie, wydaje mi się, tej misji edukacyjnej, patriotycznej, pieśni patriotycznych, jak i niesamowitej aranżacji muzycznej. Co ciekawe, w tym roku Pan Marcin Jaczewski, który jest pomysłodawcą, prezes Szczecineckiego Towarzystwa Muzycznego, który jest pomysłodawcą, a także całym spiritus movens tego muzycznego wydarzenia, zaproponował wysłuchanie pieśni patriotycznych w aranżacji jazzowej. I idąc na ten koncert, zastanawiałem się, w jaki sposób można z tego dokonać. No jak zwykle muzycy stanęli na wysokości zadań, a przede wszystkim 110-osobowy chór złożony z 100 dzieciaków z naszych szczecineckich szkół podstawowych, ponadpodstawowych oraz chór Orantes, kilkoro seniorów śpiewało. No, wykonali naprawdę niesamowitą pracę. Nie da się opisać, jak fascynujące to były wrażenia muzyczne i jak chapeau bas, czapki z głów zarówno dla pana dyrygenta Marcina Jaczewskiego, jak i przede wszystkim dla tego 110-osobowego chóru za to, co nam zafundowali, jaką fantastyczną dawkę emocji. Nie sposób również nie podkreślić naprawdę świetnej gry muzyków poznańskich z panią Kasią Stroińską-Sierant, która na fortepianie wykonywała niesamowite aranżacje jazzowe i to ta mieszanka właśnie muzyków poznańskich, orkiestry z tym chórem była fantastyczną mieszanką emocjonalną, z której ja wyszedłem naprawdę bardzo, bardzo zadowolony i oczarowany. Myślę, że należy również tu wspomnieć o Magdalenie Góreckiej, która wykonała dwie piosenki. Szczecineczanka, która gościnnie na tym koncercie przebywała. Wszystkich zachęcam do albo wysłuchania w kinie Wolność, chociaż ja oczywiście rozumiem, że ta 300-osobowe kino Wolność musiałoby zwielokrotnić swoją ilość miejsc, żeby pomieścić wszystkich tych, którzy ze Szczecinka chcieliby na żywo wysłuchać, obejrzeć. Natomiast wiem, że Sapik również wystawił telebim na Placu Wolności. Wszystkich zachęcam w przyszłym roku, bo wierzę, że ten projekt będzie cykliczny, że to nie skończy się tylko na dwóch edycjach. Zachęcam do wysłuchania, przeżywania razem z nami tego fantastycznego, patriotycznego koncertu.
My również byliśmy na tym wydarzeniu, jesteśmy również pod ogromnym wrażeniem, ale niestety muszę tutaj już postawić na dziś kropkę. Choć myślę, że warto zakończyć nasz program przypomnieniem mieszkańcom o ruszającym budżecie obywatelskim.
Tak, rzeczywiście, jeszcze raz przypomnę, od 18 listopada przez 2 tygodnie można, należy, zachęcam składać propozycje do budżetu obywatelskiego.
A za dzisiejszą rozmowę bardzo Panu dziękuję.
Dziękuję.
Naszym gościem był Maciej Makselon, zastępca burmistrza miasta Szczecinek. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne programy.